Cześć wszystkim. Tu ja, Chris Pejczyk, a dzisiaj otwieram Galaxy Explorer Lego Creator. On nie jest LEGO Ideas, a LEGO Creator Expert. Jeśli macie za małą półeczkę i jest za duży, to jest 3 w jednym. Możecie zainstalować LEGO Builder. Ja wolałbym całą wersję. Jest to nie? A ten robocik, ten był w jednym zestawie. Chyba LEGO musiało zrobić dodatki jakieś. Dobra, otwórzmy to. Matko. 1, 2, 3. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I ten ostatni to 10. To ja już się zagubiłem. No, o dobra. Co to sobie mała instrukcja? O. Aha. Polski, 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 polski. A, nie ma tutaj polskiego. Chyba tak będzie. Chyba tak będą tutaj w instrukcji, że jest przymocowane. No dobra, zdejmijmy. No dobra. Dostajemy taką świetną instrukcję. A, właśnie pokazuję, to jest klasik, a to jest nowy. Właśnie buduję nowy. Od dzieciństwa nie miałem klasycznego, ani z tego filmu Lego Przygoda. A, w takim zestawie był. Zaraz. To powinna być antena. A, ale ja nie mam anteny. A, i pokazuję też minifigurki. Jeszcze raz pokażę. Dostajemy też takie minifigurki. O, właśnie mam tego Benka i drużynę Benka. Pomarańczowego był w encyklopedii. A, minifigurkę serii 21. Ja go nie zdobyłem. Ale teraz już mam.
Niedługo w 2023 będzie nowa edycja. Taki sam Space'em, ale trochę inny. Konrad mi coś powiedział, mój brat. O, właśnie mówiłem wam. Jest ono 3 w 1. Mówiłem wam. Tak. Koniec już rozmowy, już zaczynamy. Wow. Budujemy już dziś. W takim razie budujemy. Rany, jaki jest świetny. Ciekawe, ile to będzie to trwało. Ciekawe, ile to będzie to trwało. I ostatnie. No. Zbudowałem już ten wielki statek. No, co do długości tego. Niezłą ma długość, co nie? Większe rakiety z tyłu, długie strzelby. Nie wiem, co to jest. Jest to porównanie do tego starszej wersji. Przedstawiam dla was taką starszą wersję. Jest mniejsza od większego i ma małe rakiety.
Pierwsza wersja jest mała, a ta trzecia wersja jest większa. Dlaczego? Ponieważ ewoluowano go aż 3 razy, z czego jeden z nich jest statek Benka, który musiał zabrać kilka części z Octana. Zresztą zobaczcie to sami. Jeszcze raz musiałem to pokazać, bo jest zrobione przez jsbricksblog.com, ale ja nigdy nie dostałem tego starszej wersji z Lego Przygody, tylko że dostałem ten klasyczny kosmos w wersji 2022 roku. A dla mnie żałuję, że w takim zestawie nie posiada tego anteny, nawet tutaj parkowania. Dostajemy tylko sam statek, ale nową wersję, ale że porzucili taką antenę, to dla mnie żal. Po jej zobaczeniu, że nie posiada już tej anteny, to mam ten zestaw, antenę z Lego City z helikopterem strażackim, który jest plastikowym wodą, w którym możemy strzelać na te plastikowe ognie. Nie takie jak ten ogień, taki jak 4+. No wiecie, jak wygląda. Po prostu znajdź ten zestaw, tą antenę. Właśnie tutaj będzie idealnie zrobić ta antena. Powinien być też w zestawie to. W zestawie, gdzie do poprzednim odcinku nagrywałem Lego Missions. I właśnie przyniosłem statek, ale... O, spadła strzelba. <laughs> I już. Ha, mogło być też jakieś to. Ja się zawiodłem na minifigurkach. Dostałem dwa białe i dwa czerwone. Dwa białe i dwa czerwone. Powinny być też inne minifigurki, nie tylko biały i czerwony. Ok, zostałem tylko biały i czerwony. A też zmienię je na Benka i tą przyjaciółkę Benka. Tego żółtego nie wiem, gdzie jest. Ale tutaj będzie siadać ona. Ten czerwony tutaj zostanie. A będzie sterować go Benek. Bo on bardzo kocha statki, jak obejrzeliście ten filmik. No dobra, pokażę, że tutaj wkładam Benka.
A dobra, nieważne. Sekundeczkę, zamknę tylko drzwi. Tylko zamknę drzwi! Wybaczcie, że musiałem zamknąć drzwi. Niestety nie mogę być sam. Muszę być z całą rodziną. Tak naprawdę mi pomogą być blisko ode mnie. Nie lubię być blisko od nich. Ale powinno być też w zestawie kosmita. W LEGO minifigurkach serii 22. Tak, to seria 22. I też takiego robota. A tu jest noga. No, takiego byśmy dostali robota, ale nie dostaliśmy. To z LEGO Explorer. A zamiast tego dostaliśmy Robo-Kelner. Dostajemy takie świetne szklaneczki. A co w nim tutaj są? A, można zdjąć tutaj rakietę i przymocować tutaj jakąś minifigurkę. Chodź. Sterujesz tę rakietę. Nie. Nie. Taki mem już stał się. A co w tym skrzynce jest? A mianowicie to czarny skafander. Nigdy nie miałem czarnego skafandra. Zostawmy to. A po prawej stronie też jest rakieta, więc musimy go wyciągnąć. W prawej stronie dostajemy takie lisaki. Ja się zawiodłem na tych lisakach. Kosztowało trochę mniej drogowo, nie, czekaj. A, mniej drogo było. Najbardziej chcą ten zamek średniowieczny w lat 90. Nikt nie lubi takiego statku. Czy ktoś, który naprawdę nie lubiłby tego statku? Ja lubię ten statek. Od dzieciństwa nie miałem takiego statka. Ani nie miałem statek z lat 90., ani tego z filmu. Zresztą z lat 90. mnie nie było. Ale żałuję, że nie dostałem tego statka kosmicznego w wersji Lego Przygody. A te pachałki przemienię je na te.
Powiedzmy, że na te pachołeczki. Nie, to są lisaki. Boże, co ja wygaduję. No, kosmita by się przydała. To w zestawie. Przymocujmy do jego skrzydła. I powiedzmy, że chcę strzelić bohaterów. Robokelner trzyma szklanki. A mogło być też w zestawie jakiś inny kosmonauta. Na przykład ten w zestawie LEGO Missions. Nie, nie pasuje się do niego. Ale przemienię go w kosmonautę. No, teraz lepiej mieć jakiegoś kosmonautę. Ale i tak muszę przemienić go w robota. Taką głowę, która ma transparentną. Jak to ma Chestro. No dobra, coś musi być więcej. No dobra, mamy tutaj jakieś rakiety na plecach. Ale uwaga! Coś tu wyleci z niego. Chyba już wiecie, co wyleci. O, strasznie przepraszam, spadło mi tylko takie coś, które może zaparkować ten statek. Taka płyta. Aż mi się kojarzy z takim filmem, który youtuber o imieniu Just Too Good pokazał Supreme Maori. Nie Super Mario, a Supreme Maori. Odwiedźcie jego kanał, tego Just Too Good. Jest dostępny na YouTube. Zachęcam tego oglądania, bo jest zabawny. Ale ja jestem klockowym tuberem. No dobrze, wkładam jeszcze raz te rakiety. A, zapomniałem, co w środku jest, ale zapauzowałem z tego powodu, że mama mówiła, że czy już skończyłem. Bo właśnie gdzieś jedziemy. No dobra, otwieramy to.
To autko. Jeszcze otwieram to coś. Rozciągamy to. I puh. Takie dostajemy śmieszne autko. No dobra, ma jedną lampkę, no i czerwoną lampkę. Dobra, wkładamy jeszcze raz do tego. Nie, nie. Dobra, wkładamy go tutaj. A, tutaj jest klucz, a tu walkie-talkie. Tak, tu jest walkie-talkie, a tu klucz. A te białe tarcze to jest jako strzałka. A nie wiem, czy to są jakieś megafony? Na pewno mi się podobają te wielkie rakiety. Nawet nowa szybka tu jest. Czyż nie? Dodatkowe instrukcje napisane po angielsku. A, dostajemy też natruki. I dobrze, że nie mam tu naklejek, bo wiecie, że nienawidzę tych naklejek. I ciężko mi się robi. A tak się zamyka to. I to. Właśnie już zaczynamy lecieć. Dobra. Powinny być jeszcze inne kolory kosmonautów, na przykład pomarańczowy, który jest w zestawie encyklopedii, czy też zielonego, który mogliśmy go stworzyć. Wybaczcie, zraniłem się. A, no i dostajemy też... No i jeszcze dostaniemy tutaj łóżeczko dla nich, który włożyłem ich. No i jeszcze są też tutaj antenki, które są na tych rakietach. No i wkładam te brzydkie lisaczki. Dobra. Jeden lisaczek. No. Ale nigdy nie miałem czarnego plecaka dla oddechu. I spada!
No, długa wysokość. Starsza wersja jest mniejsza. Ale Benka to może jest trochę większa od tego nowej wersji, bo może wziął wszystkie śmieci z Oktana. Ale ten jest taki ciężki. Wow. Nawet na instrukcji był 6, 3 w 1. Nie, czekaj. Nie ma. Nie ma tutaj jakiegoś statka. Mogę zajrzeć do instrukcji na sekundę. Dobrze, instrukcja jest. Zobaczmy. Stara wersja jest taka za stara. Nie, nie pokazano tutaj statka Benka. Jest mi gorsza, że nie pokazano tu statka Benka. Wiecie, co macie na myśli. Inne są też statki. Nawet są 3 w jednym. Nie. Niestety nie pokazano tutaj. O. Nie, nie pokazano tutaj statka Benka. No jest mi żal, że nie pokazano. Tylko pokazano minifigurkę Benka, którego dostałem w 2019 roku o nazwie Drużyna Benka z LEGO Przygody 2. Ach, muszę poszukać tego, bo ma... Tylko muszę poszukać żółtego. A nie wiem, czy mogę wziąć warsztat Benka i Elementa. Bo to jest zestaw 4+ i wycofany jest. Chyba raczej nie. Nie kupuję tego. Ale muszę powiedzieć, że ten statek jest świetny. I chyba to już na tyle, bo już nie mam pomysłu, co tutaj jest. Ja też nie wiem, co tu może coś wymyślę. Tylko zostało mi takie coś. No i dla nich jeszcze blaster. Ach, nie mogę się doczekać, gdy będzie zestaw LEGO minifigurki serii 24. To będę znowu tego, no wiecie, brązowego kosmonautę, który ma maluszka, który jest ubrany na niebiesko. Włożę mu też plastery. O, i jeszcze kelnera.
A robot się nie zmieści ten. Tylko włożę tego czerwonego i białego. Kosmita. Lepiej uciekajcie, bo kosmita zniszczy wam rakiety. Żegnajcie i cześć!